Tak mocni jeszcze nie byli.
Gotowy na pierwszą robotę?
No jak?
Maciej Dębosz.
Stój! Jeśli matka jeszcze raz mnie uderzy, zabiję ją.
Ona strzeliła do siebie.
My jesteśmy przekonani, że ona się sama nie zabiła.
Mówią na niego Mefisto.
Mefisto.
Piątków iTVN.
Po raz pierwszy w tej części świata 8 par przeżyje największą przygodę w swoim życiu.
Wyglądasz tu pięknie.
No nie da rady.
W życiu.
Wyglądasz tu pięknie.
No nie da rady.
To będzie walka z samym sobą, której nigdy nie zapomną.
Nie będę się bawić w takie chamskie gierki.
Fair play z
W sobotę w iTVN.
Jaki samochód wybrać?
Ekspert motoryzacji Grzegorz Lesz. Fachową radą.
No to w drogę.
W każdym odcinku.
Będziemy testowali 3 samochody.
Fachową radą.
No to w drogę.
W każdym odcinku.
Będziemy testowali 3 samochody.
Z jednej kategorii.
Samochód użytkowy. Cabrio. Jedziemy poczuć wiatr we włosach. Pierwszy samochód. Za samochód. Za parę groszy sprawdzimy, czy w ogóle jeździ. Seksowna niespodzianka. O, jest mój faworyt.
Z drugiej ręki. Nowy program w niedzielę w iTVN. Rusza nowy sezon.
Koledzy, koledzy. Carbonara.
Magda Gessler byle czego nie przepuści.
Niech będzie różnorodność.
To jest kwaśniałe.
I niech wszyscy to usłyszą.
Pozdrowienia dla pani Magdy.
Działamy.
Rolada śląska.
Idealny.
Moje serce już pani Magda skradła.
Kuchenne rewolucje. Nowy sezon w niedzielę w iTVN.
Urodą. Tu się dzieje wszystko!
Co za widok.
Nikt nie może nas ograniczać.
Walcz. Walcz jak dziewczyna.
Ona zawsze musi rządzić. Zobaczysz coś niezwykłego. Jesteś inspiracją dla wielu kobiet.
Kobieta na krańcu świata. Nowy sezon we wtorek w iTVN.
14. sezon, konkurencja jest ogromna. 14. sezon, konkurencja jest ogromna.
Kto wejdzie na wybieg marzeń?
Kasia, wyluzuj! Ale ty jesteś kokietka.
Jestem. It's hot!
W środę w iTVN. W środę w iTVN.
28, a w niedzielę termometry mogą wskazać nawet 30 stopni Celsjusza. Mamy ostatni weekend lata, bo
Podobno to jakiś VIP.
U mnie na oddziale nie ma VIP-ów.
Chcę, żebyś to ty została mamą Kalinki.
Serce zabije wam moc. Teraz 5 razy w tygodniu.
Kompletnie zwariowałaś.
Zniszczyć. Ja chyba jestem w ciąży.
Teraz 5 razy w tygodniu.
Kompletnie zwariowałaś.
Zniszczyć. Ja chyba jestem w ciąży. Teraz babcie są nowoczesne, seksowne.
Ja będę babcią.
Szpital Świętej Anny. Nowe odcinki od poniedziałku do piątku w iTVN.
Po raz pierwszy w tej części świata 8 par przeżyje największą przygodę w swoim życiu.
Ależ to pięknie.
No nie dam rady.
Której nigdy nie zapomną.
Nie będę się bawić w takie chamskie gierki.
Fair play z mojej strony się skończyło.
Nazywam się Izabela Krzan, a to jest Afryka Express.
Afryka Express. Nowy sezon w sobotę w iTVN.
Jaki samochód wybrać?
Ekspert motoryzacji Grzegorz Lesz.
Jedziemy poczuć wiatr we włosach. Pierwszy samochód. Za parę groszy sprawdzimy, czy w ogóle jeździ. Seksowna niespodzianka. O, jest mój faworyt.
Z drugiej ręki. Nowy program w niedzielę w iTVN. Rusza nowy sezon.
Koledzy, koledzy, na to byście mieli apetyt.
Kotleta, pani Magdo.
Polska. To byście mieli apetyt.
Kotleta, pani Magdo.
Polska carbonara.
Magda Gessler byle czego nie przepuści.
Niech będzie różnorodność.
To jest kwaśniałe.
I niech wszyscy to usłyszą.
Pozdrowienia dla pani Magdy.
Działamy. Rolada śląska.
Kuchenne rewolucje. Nowy sezon w niedzielę w iTVN.
Dzisiaj w końcu ten dzień.
Zaczynamy! Chcą znaleźć się w Top Model. Chcą znaleźć się w Top Model.
14. sezon, konkurencja jest ogromna.
Kto wejdzie na wybieg marzeń?
Kasia, wyluzuj! Ale ty jesteś kokietka.
Jestem.
Top Model. Nowy sezon w środę w iTVN.
Tak mocni jeszcze nie byli.
Gotowy na pierwszą robotę?
No jak?
Maciej Dębosz, prywatny detektyw. Stój!
Jeśli matka jeszcze raz mnie uderzy, zabiję ją.
Ona strzeliła do siebie.
My jesteśmy przekonani, że ona się sama nie...
Na kolana! Na kolana mówię!
Detektywi. Nowe odcinki od poniedziałku do piątku w iTVN.
Po raz pierwszy w tej części świata 8 par przeżyje. Po raz pierwszy w tej części świata 8 par przeżyje największą przygodę w swoim życiu.
Powiedziałeś to pięknie.
No nie dam rady.
To będzie walka z samym sobą, której nigdy nie zapomną.
Nie będę się bawić w takie chamskie gierki.
Izabela Krzan, a to jest Afryka Express.
Afryka Express. Nowy sezon w sobotę w iTVN.
Jaki samochód wybrać?
Ekspert motoryzacji Grzegorz Leszko
No ja się tutaj czuję jak boss.
służy fachową radą.
No to w drogę.
W każdym odcinku
Będziemy testowali trzy samochody.
z jednej kategorii.
Samochód użytkowy. Cabrio. Jedziemy poczuć wiatr we włosach. Pierwszy samochód. Za parę groszy sprawdzimy, czy w ogóle jeździ. Seksowna niespodzianka. O, jest mój faworyt.
Z drugiej ręki. Nowy program w niedzielę w iTVN. Rusza nowy sezon.
Koledzy, koledzy, na to byście mieli apetyt.
Różnorodność.
To jest kwaśniałe.
I niech wszyscy to usłyszą.
Pozdrowienia dla pani Magdy.
Działamy. Rolada śląska.
Idealny.
Moje serce już pani Magda skradła. Serce już pani Magda skradła.
Kuchenne rewolucje. Nowy sezon w niedzielę w iTVN.
To jest miejsce, które onieśmiela. Nic nie może nas ograniczać.
Walcz jak dziewczyna.
Ona zawsze musi rządzić. Czyż coś niezwykłego. Jesteś inspiracją dla wielu kobiet.
Kobieta na krańcu świata. Nowy sezon we wtorek w iTVN.
Dzisiaj w końcu ten dzień.
Zaczynamy! Chcą znaleźć się w Top Model.
14. sezon, konkurencja jest ogromna.
Kto wejdzie na wybieg marzeń?
Kasia, wylu...
Sexy, cool. Sexy, cool.
Top Model. Nowy sezon w środę w iTVN.